Ciekawostką jest tutaj postępowanie restrukturyzacyjne, które też jest planowane w nowej ustawie. Do tej pory e, przyspieszone, czy też postępowanie o zatwierdzenie układu. Do tej pory takie postępowanie restrukturyzacyjne było dostępne tylko i wyłącznie dla przedsiębiorców. Natomiast w nowym porządku prawnym upadłości konsumenckiej może się okazać, że konsument będzie mógł wystąpić właśnie do sądu o zatwierdzenie wcześniej zawartego z wierzycielami układu. Do tego oczywiście będzie musiał posiłkować się profesjonalnym doradcą restrukturyzacyjnym, który pomoże mu w układaniu tego układu, tak zwanego nazwijmy to, ponieważ sam układ nie jest tylko i wyłącznie umorzenie wierzytelności, ale tylko częściowe umorzenie wierzytelności. Może się zdarzyć tak, że na przykład będą bardzo trudne negocjacje z jednym głównym wierzycielem, innymi głównymi wierzycielami bądź całością wierzycieli na temat tego, żeby odroczyli moje wierzytelności do spłaty na powiedzmy dłuższy okres, na mniejsze raty, czyli to, co zazwyczaj teraz próbujemy jako dłużnicy konsumenccy robić często w bankach, gdzie próbujemy restrukturyzować swoje kredyty przy braku możliwości ich spłaty. Będzie taka możliwość, żeby konsument, czyli osoba nie będąca przedsiębiorcą, przedsiębiorcą w takim postępowaniu restrukturyzacyjnym mogła uczestniczyć i częściowo się oddłużyć, bo postępowanie restrukturyzacyjne z zasady polega na tym, że część długów jest umarzana, a część długów po prostu spłacana w trochę innych warunkach, w, w trochę innych ratach, w trochę innym okresie.